Dzień dobry, Mateusz Bensz. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pani trener Bożena Karkut.
Witam Państwa.
Na gorąco pani trener, więc no serdeczne gratulacje chyba na początek, tak? Trzecie z rzędu, czwarte w historii mistrzostwo stało się faktem. Parę słów komentarza po tych, po tych gorących wydarzeniach.
Dziękuję bardzo. Zależało nam bardzo, skoro się stworzyła taka możliwość, żeby już na pięć kolejek przed końcem mieć zapewniony ten złoty medal. Tak, kolejny złoty medal, trzeci z rzędu i styl, w jakim dziewczyny go zdobyły, dwadzieścia trzy mecze, dwadzieścia trzy bez porażki, na pewno napawają dumą. I y, oczywiście, że się cieszę, y, gdzieś już y, w mojej głowie jest, że to jest na pewno ten medal y, złoty, mój dziewiętnasty w ogóle Mistrzostw Polski, więc myślę, że te, y, oczywiście, że te z, ze złotego kruszcu najbardziej y, cenne. Y, Natomiast wrócę do tego stylu, tak, że to takie niecodzienne jest w grach zespołowych w ten sposób wygrywać. Cieszy mnie to i mam nadzieję, że tą dobrą passę zwycięską podtrzymamy w dalszych meczach. Czeka nas jeszcze pięć spotkań w lidze, a potem jutro już półfinał Pucharu Polski i bardzo musimy się na tym skoncentrować. To nie jest wcale takie łatwe.
No właśnie, do tego meczu jeszcze przejdziemy, ale chciałem zapytać jeszcze o ten mecz w Piotrkowie Trybunalskim właśnie. No, zagrałyście jak na mistrzynię przystało, tak można to podsumować.
Oczywiście od pierwszej akcji już Patrycja Matieli popisała się pięknym podaniem do Asi Drabik na koło niekonwencjonalnym i cały taki ten mecz był. Dziewczyny y, chyba też y, gdzieś postanowiły sobie, y, że chcą y, tym meczem przypieczętować y, y, to zdobycie złotego medalu i to był naprawdę piękny mecz. Myślę, że to taki mecz, y, który wciąż przypomina, y, jak dziewczyny z Zagłębia grają, bo właściwie większość spotkań tak wygląda i właśnie w takim stylu zdobyły ten złoty medal.
Jeśli mówimy o celach, to właśnie tym celem jest komplet zwycięstw do końca sezonu. Teraz jaki pani sobie stawia jako drużyna, jako drużyna, jaki sobie, jaki sobie stawiacie?
Ja powiem szczerze, że sobie nie stawiałam celu w sensie do końca wygrać, w sensie statystyk, tak? Statystyki są fajne. Natomiast no, skoro idzie i zawsze wychodzimy na boisko po to, żeby wygrać, no więc na każdy mecz będziemy wychodzić kolejny po to, żeby wygrać. Zdajemy sobie sprawę, że będzie trudno, no bo każdy chce pokonać mistrza i właściwie y, Każda drużyna, która teraz będzie z nami grała, no to trener tam chyba specjalnie nie musi motywować, no bo wystarczy mu taka motywacja. No i dlatego takie, te, te mecze są trudne, bo po pierwsze no już coś mamy, no ale trzeba się jedna, jeszcze jednak skoncentrować, e, trzeba utrzymać tą formę sportową, e, no zaczynając już od tego jutrzejszego meczu, bo jeżeli chcemy do końca być tacy w stu procentach zadowoleni, a, a ten plan na pewno jest, żeby z powrotem mm, grać w finale Pucharu Polski i móc go w tym sezonie wywalczyć.
No właśnie jutro ten mecz ze Startem Elbląg. Co możemy powiedzieć na temat tego rywala? Jesteś, macie go dobrze rozpracowanego?
Każdego rywala mamy bardzo dobrze rozpracowanego. Natomiast Elbląg to jest taka drużyna, która swoim składem i umiejętnościami na pewno powinna być w grupie mistrzów, a nie w grupie spadkowej. Tam troszeczkę znalazła się nie do końca, dlatego że takie ma ten zespół umiejętności. I to jest taka drużyna nieobliczalna, tak? Mieszanka rutyny z młodością, które już naprawdę nic nie muszą, one mogą, one mogą chcieć i zawsze dlatego takie mecze są niebezpieczne. My jesteśmy no, murowanym faworytem, nie ma nawet dwóch zdań. My gramy pod presją, natomiast one przyjecha- przyjeżdżają. No i kwestia z jakim podejściem i tu musimy sobie popracować oprócz taktyki na dany zespół, to my z zespołem nad tym, żeby naprawdę poważnie od pierwszych sekund grać na sto procent.
A co może pani powiedzieć o tej drugiej parze? Czy tam jest jakiś zdecydowany faworyt, z którym będziecie się mierzyć w finale?
Patrząc po układzie w tabeli, faworytem jest zespół z Kobierzyc, to jest obrońca Pucharu Polski. Natomiast no, w związku z tym, że ten mecz jest w Jarosławiu, a Jarosław to też taka drużyna, która no, niejednemu próbuje napsuć krwi i, i pokazała zęba już nie raz, gra u siebie i y, tak naprawdę, no powiem, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Zostało te pięć kolejek, jak pani wcześniej mówiła, do końca sezonu. To co pani teraz robi, żeby nie wkradło się wśród zawodniczek to rozluźnienie? Bo one myślę, że też już poczuły troszeczkę ulgę.
Poczuły ulgę, ale ja myślę, że ten y, trzeci tytuł mistrza Polski z rzędu i w takim stylu właśnie pokazuje, jak ten zespół z roku na rok coraz bardziej dojrzewa. One dobrze wiedzą. My tak naprawdę wracaliśmy w niedzielę z meczów. Wczoraj musiałam dziewczynom zrobić wolne i dzisiaj się spotykamy i jutro gramy. One dobrze wiedzą, o co grają, one dobrze wiedzą, co chcą. I nie ja im postawiłam cel, grajmy do końca bez pora, to one same sobie taką granicę postawiły. W związku z tym myślę, że Razem nawzajem będziemy się motywować do tego, żeby to faktycznie było nasze najlepsze sto procent.
W niedzielę już kolejne spotkanie właśnie w Markach, z tego co kojarzę, z Galiczanką Lwów. Z tego co kojarzę też to wcześniej było jedno z, wyrównia- z bardziej wyrównanych spotkań, więc tutaj też no, wszystko może się zdarzyć, jak to w sporcie.
Oczywiście trudny teren, trudny przeciwnik, dobry przeciwnik, dlatego te pięć spotkań, które chcemy faktycznie wygrać, wcale nie muszą być takie łatwe, bo my jedziemy do mistrza Ukrainy, bo, bo my jedziemy do Lublina, bo my jedziemy do Kobierzyc, tak? Gramy u siebie z Jarosławem i z Piotrkowem, to taki układ jest mało korzystny na zdobywanie punktów, niemniej jednak podejmiemy temat.
No cóż, pani trener, jeszcze raz serdecznie gratuluję tego zwycięstwa, tak, kolejnego, jeśli chodzi o Mistrzostwo Polski. No i co, no, życzę pani, żebyście jeszcze te pięć kolejnych zwycięstw dowiozły, że tak powiem.
Ja dziękuję, nie, nie spoczywamy. Oczywiście chcemy zakończyć ten sezon e, najbardziej zadowolony, tak jak sobie wymarzyłyśmy. To są piękne chwile, sport to radość, e, jeżeli się zwycięża. E, natomiast jest jeszcze druga strona życia, e, to są choroby, to są tragedie ludzkie. E, fajnie, że w Lubinie po raz chyba trzeci już jest kolejny koncert z Narodową, charytatywny. Zapraszam w sobotę do R C S-u wszystkich chętnych, którzy mogą w jakikolwiek sposób pomóc potrzebującym chorym osobom.
No cóż, zapraszamy również na koncert z Narodową Charytatywny. Dziękuję pani, dziękuję państwu za uwagę. Do widzenia.
Do widzenia.